Kolejny odcinek zaczynający się w podwórku, e, to z tego względu, że to będzie znowu kolejny odcinek na temat ubrań i tym razem mam kurtki. I zacznę od kurtki, którą ja wybrałem. E, jest to Anorak Woodsman. Zaraz ją założę i pokażę Wam, jak wygląda. Najpierw zacznę od tego, dlaczego ja ją wybrałem. Wybrałem ją mianowicie dlatego, że ja poszukiwałem kurtki stosunkowo jak najmniejszej, najlżejszej, bo ma być to moja kurtka taka E D C. Ja nie marznę, więc nie potrzebowałem grubej, ciepłej kurtki, a chciałem mieć mniejszą i też w tym roku chcę bardziej testować system wielowarstwowy, nosić jak najwięcej warstw na sobie. I to ma być taka ostatnia warstwa, trochę przeciwdeszczowa, trochę taka na zasadzie ocieplająca. I teraz dlatego właśnie wybrałem tą i to jest główna zaleta moim zdaniem tej kurtki. Wadą tej kurtki to jest jej zakładanie z tego względu, że jest to kangurek i zamek rozpina się tylko dotąd. I o ile ja na przykład zakładam też flanelkę w sposób taki przez głowę, bo nie chcę się jej całej rozpinać, to nie wiem dlaczego, ale ten anorak zakłada się dość trudno. Odłożę mikrofon i Wam pokażę. No i skoro Wam pokazałem największą wadę tej kurtki, to teraz pokażę Wam e, zalety, których jest więcej. Pierwszą zaletą dla mnie są rzepy na rękawach. Mianowicie wolę to dużo bardziej niż guziki z tego względu, że jest dużo więcej możliwości, a w zasadzie nieograniczona ilość możliwości dostosowania szerokości e, rękawu pod siebie. Kolejną sprawą e, jest Tutaj kieszeń i to jest taka ani zaleta, ani wada. Z tego względu, że o ile noszę plecak i jest pas biodrowy, to mam ręce ponad i wtedy jest ok, ale ogólnie ja w kurtkach wolę, jak mam ręce niżej. Tutaj akurat y, będę pewnie częściej trzymał ręce w spodniach niż w kieszeni i wtedy jest z tym ok. Kurtka posiada kaptur. Z tego względu, że ma być to kurtka E D C, to kaptur jest tu zaletą. Jak zapniemy go do góry, mamy całkiem wysoki kołnierz. Kaptur jest ściągany, z tyłu jest rzepik. Tu też są gumeczki, można tym kapturem sobie zarządzać. Dużą zaletą tej kurtki są plecy. Tu jest taki materiał bardzo elastyczny, to pewnie tego nie widać na nagraniu, ale on się mocno ugina i jest to super na, na tym, więc ogólnie wygoda na zasadzie poruszania się i tak dalej jest mega. Kurtka ma wzmocnienia na rękawach, ma tutaj też wzmocnienia pod plecak, co jest dla mnie bardzo fajne, bo ja zawsze chodzę z plecakiem. Przód mamy z materiału Dura Canvas, czyli jest taki materiał odporny na ogień, czyli znowu w bushcrafcie bardzo fajna rzecz. Z boku mamy zamki, które powodują, dają nam wentylację i ten zamek jest do samego końca. Można go otworzyć od góry i od dołu, więc naprawdę wentylacja jest spoko. Na dole jest zakończone klipsem, bo inaczej jak tego klipsa nie ma, no to ten zamek się rozpina praktycznie zawsze. No ale dzięki temu właśnie, że jest coś takiego, możemy sobie zrobić szybki przewiew i się przewietrzyć, zapiąć z powrotem i idziemy dalej, tak? Ewentualnie możemy sobie e, właśnie otworzyć od góry i mieć tutaj wywieczniki. Takim też wywiecznikiem można po części traktować kieszeń, z tego względu, że ona w środku jest taka siateczkowata, więc jeżeli tu mamy otwarte, to trochę tego powietrza też się dostaje. No i ja wybrałem tą kurtkę z tego względu, że ona jest po prostu mała. Zaraz ją jeszcze raz zdejmę, pokażę Wam, jak zajmuje, ile zajmuje miejsca, jak jest spakowana. I to był dla mnie główny argument. Spakowana kurtka stanowi taką małą paczuszkę i można ją nosić no, praktycznie cały czas w plecaku i tak ja ją zamierzam właśnie traktować jako taką kurtkę E D C. Jest to y, mój egzemplarz, więc ona będzie w dalszej części filmu, bo będę więcej o niej mówił, będę też mówił o całym moim systemie ubioru, e, jaki będę testował właśnie tej zimy. Kolejną kurtką jest e, model Smock i po spakowaniu wygląda tak. Nie jest o wiele większa od Anoraka, ale zawsze odrobinę jest. I to też była kurtka, którą ja bardzo rozważałem i był to mój pierwszy wybór. Dlatego ją posiadam, bo inaczej bym pewnie jej nie zamawiał. A teraz ją założę i pokażę Wam, jak wygląda po założeniu.
I ta kurtka jest bardzo podobna do anoraka. Ma ten sam system rzepów na rękawach, co jest mega super. Plusem w stosunku do anoraka jest tu zamek przez całość, w której chodzi mega wygodnie, jest naprawdę super. Mamy tu o wiele więcej kieszeni, co dla mnie niekoniecznie jest zaletą z tego względu, że ma być to moja warstwa wierzchnia, taka E D C, więc ja i tak nie będę się przepakowywał w te kieszenie, bo to by oznaczało, że wcześniej muszę to nosić w plecaku, żeby potem móc wsadzić do kieszeni, a skoro mogę nosić w plecaku, po co mam nosić to w kurtce? Więc to dla mnie nie było plusem. Mianowicie cała jest dura canvas, łącznie z plecami, więc ta oddychalność tutaj i, że tak powiem, pocenie się na plecach od plecaka tutaj też w stosunku do anoraka jest minusem, ale jeżeli ktoś by chciał nosić to jako taką jedyną kurtkę i w systemie po prostu mniejszej ilości warstw, to ta pewnie by była ciekawsza. Dla mnie tylko niezrozumiałe jest to, że mimo że tu jest pasek ściągający i wymiary tego nie wskazują, to ona jest no, taka bardziej workowata niż anorak i to był główny powód tak naprawdę, który mi się nie spodobał, poza tymi pozostałymi elementami. I, i dlatego ja tej kurtki nie wybrałem, ale jakbym szukał kurtki takiej e, nie E D C, a bardziej na zasadzie codziennej, to ze względu na ten suwak, na tą wygodę, na te kieszenie, które wtedy bym kurtki nie chował w plecak, a zapychał różnymi rzeczami, wtedy pewnie bym się na tą kurtkę zdecydował i w takim układzie uważam, że ta kurtka Smock jest po prostu fajniejsza i tak bym zalecał, jeżeli ktoś poszukuje ubrania w ten sposób i chce go używać. Trzecią kurtką jest M sześćdziesiąt pięć Covert i tu już widać, że ta paczka jest dużo większa. To stanowczo nie jest kurtka E D C. To już można powiedzieć, że to jest, no w moim mniemaniu e, pełnoprawna kurtka zimowa. O ile Smock to jest taka bardziej jesienna, e, wiosenna, to M sześćdziesiąt pięć mogę powiedzieć, że to już jest w pełni kurtka zimowa. I to już jest dla mnie zimowy płaszcz. Można powiedzieć, że wadą są guziki, rękawy przez to są mniej zarządzalne. Niepotrzebne w moim odczuciu takie małe kieszonki. Może ktoś do czegoś będzie to używał, może na kluczyk, ale no nic więcej. Tutaj z kolei znowu, o ile w smoku były kieszenie tak od boku, co lubię, tu są kieszenie od góry, ale w taki sposób, że da radę tu, to wsadzić no, na tym. Ta kurtka jest jeszcze większa. Bardzo mi osobiście przeszkadza kaptur, który jest tutaj w środku chowany. Przez to ten kołnierz jest taki napompowany i mnie osobiście to uwiera. Plusem za to są, że mamy guziki po, poza zamkiem. No i te wszystkie systemy na zasadzie, że zamek jest roz-, rozrywalny i tak dalej, to jest coś, czego no, nie oszukujmy się, nikt z nas nie będzie używał, nie jest to potrzebne, niepotrzebnie za to byśmy płacili.
E, ta kurtka już jest stricte zimowa. Jeżeli ktoś by szukał stricte zimowej kurtki, to ok, e, bo myślę, że wiele osób po prostu w e, smoku zmarznie, e, więc tutaj taka codzienna kurtka, nawet do miasta i tak dalej, będzie to kurtką spoko i tak ją trzeba traktować. Czy taka kurtka do lasu? To w moim odczuciu nie, z tego względu, że no o ile do lasu idziemy po prostu na spacer sobie, tak, solo, to spoko, ale jak już bym miał nieść plecak i patrzeć na fakt taki, że gdzieś podchodzę pod górę, mogę się spocić i tak dalej, to zarządzanie tą kurtką, bo tutaj nie mamy wieczników pod pachą, trzeba by ją rozpinać i tak dalej, to nie jest to samo, ona nie ma już więcej warstw, pod to jest, jak założymy polar, no to będzie mega grubo i ciepło. E, na co? Zdjęcie tego polara może być tak, że, że to zarządzanie po prostu energią cieplną będzie niewystarczające i dlatego ja się na tą kurtkę nie zdecydowałem. E, to by była kurtka super do miasta i uważam, że tak trzeba niestety ten model traktować. Ostatnia kurtka, która jest po prostu ogromna, już wsadzenie w plecak to praktycznie no, cały plecak zawalony i nic więcej do, niej, do niego nie wsadzimy. Jest to e, klasyczna M sześćdziesiąt pięć, jest to kurtka mojego kolegi. Ta kurtka jest o wiele bardziej obszerna w stosunku do, do, do cover, ona jest po prostu bardziej workowata. E, ma zbyt dla mnie szerokie rękawy, mimo że tu są rzepy, e, w stosunku do, do właśnie covera jest to lepsze, ale ten rzep powinien być no, po prostu dłuższy. O ile w smoku i anoraku ja mogę sobie ścisnąć tak, że tu w ogóle nie ma przewiewu, to tu jest sporo luzu. Ale mimo wszystko ta kurtka ma pewne zalety w stosunku do covera. Jest no, grubszy materiał, w ogóle pancerność tej kurtki. No, można ją traktować jako taką kurtkę dożywotnio nieśmiertelną. Jej zaletą też jest moim zdaniem podpinka. Można tutaj odpiąć sobie podpinkę, więc trochę łatwiej tu zarządzać mimo wszystko energią w stosunku niż w coverze. Dodatkowo kaptur. O ile w coverze jest on tu tak wszyty, na zasadzie jest kieszonka w kołnierzu i bardzo to przeszkadza, to tutaj ten kaptur jest pociągnięty przez całość za podpinkę, więc w ogóle go nie czuć i jest to o wiele fajniejsze. No ale jest to no, rozmiar M K, tak jak wszystkie pozostałe kurtki. One były wszystkie w rozmiarze M, to ta tutaj, no ja bym ją traktował jako L i trzeba by po prostu, ja bym musiał sobie zamówić L, żeby ona była na mnie dobra. No ale to by była kurtka no, jeszcze bardziej zimowa e, niż, e, że tak powiem, e, ten e, cover sześćdziesiąt pięć. E, no i no ja nie poszukuję takiej kurtki z tego względu, że stricte zimowej nie szukałem e, i też e, no mi zależało na tej objętości, tak? Ale kolega poszukiwał trochę innej kurtki i jest z niej zadowolony i to najważniejsze.
Więc pewnie się jeszcze gdzieś przewinie, e, że tak powiem, w dalszych odcinkach, albo może w dalszej części tego filmiku, jak trochę w niej pochodzi i będzie miał jakieś tam opinie na jej temat. Kontynuując odcinek ubraniowy, to chcę Wam poza kurtkami pokazać, jak ja się w tym momencie ubieram. W tym momencie to oznacza, mamy połowę października i gdzie jest siedem osiem stopni. E, jako pierwszą warstwę mam Helikon Level jeden. No i to jest zwykła podkoszulka, niestety plastik, ale no w tej kwestii niestety plastik się sprawdza najlepiej, bo przenosi tą wilgoć dalej, co jest przy pierwszej warstwie moim zdaniem bardzo ważne. Jako drugą warstwę mam zwykłą koszulkę bawełnianą z długim rękawem i tu żadnego, że tak powiem, żadnej tajemnicy ani super technologii nie ma. Zwykła bawełniana koszulka. I to jest moja warstwa numer dwa. I ogólnie podejście jest takie, jeżeli by było mi zbyt, w zasadzie warunki by były zbyt, że jest dość ciepło, to nie zabierałbym ze sobą tej warstwy jeden Helikona, a stosował bawełnianą koszulkę. Kolejną warstwą jest flanela. Ostatnio bardzo często chodzę we flanelkach i uważam, że to są super ubrania. I często jest tak, że dla mnie flanelka jest tą warstwą główną i w zasadzie jedyną. W zależności od temperatury chodziłem w samej flanelce. Jeżeli robiło się trochę chłodniej, to dokładałem tą jedną warstwę bawełnianą. I jeżeli robi się chłodniej, to dokładam koszulę Helikona Woodsman. Spodobały mi się ogólnie ta seria Woodsman, dlatego poza anorakiem kupiłem jeszcze koszulę. Koszulę noszę na co dzień, nie używając anoraka, z tego względu, że nie ma no, koszula, nie ma kaptura, więc to mi odpowiada, bo ten kaptur gdzieś tam dynda, a w momencie, gdy nie pada, to tak naprawdę nie jest on potrzebny. Jak dla mnie minusem koszuli są guziki, <laughs> że o wiele się to trudniej zapina, w zasadzie trudniej. No, zajmuje to więcej czasu niż zwykły zamek. Jak byłby tu zwykły suwak, ja byłbym o wiele bardziej szczęśliwy. No ale powiedzmy, koszula nadaje tego takiego sznytu, jeżeli ma guziki. I to jest moja warstwa obecnie wierzchnia. Eee, I jest to warstwa, ja ją traktuję numer trzy. Na zasadzie liczę tą Helikona numer level jeden jako warstwę czwartą, a nie pierwszą. Na zasadzie zakładam ją jako pierwszą, ale jeżeli temperatura spada, jest to dla mnie czwarta część. Najpierw mam tą koszulkę bawełnianą, flanelę i tą koszulę. Jeżeli temperatura schodzi niżej, potrzebuję się ubrać. Oczywiście przed wyjściem z domu nie robię tego przebierając się w lesie, bo w lesie wtedy ściągam tą, ale jak potrzebuję, warunki są, że tak powiem, ku temu, no to wtedy mam strój czterowarstwowy. I to jest mój czterowarstwowy strój, zewnętrznie koszula. I co mogę powiedzieć o tej koszuli? Mamy tu od góry dwie kieszonki zapięte guzikiem.
Ja mało kiedy ich używam. Tu mamy bardzo fajne kieszonki, dla mnie dużo fajniejsze niż w anoraku, bo w anoraku ta kieszeń jest tu dość wysoko, a tu w koszuli jest stosunkowo nisko i tych, koszu-, tych kieszeni używam często. Mamy tu takie e, wszyte parakordy, jeżeli chcemy coś zapiąć i wsadzić do koszuli. Koszula jest na rękawach, co znowu ja bym wolał osobiście rzep, jaki jest w anoraku i móc sobie dostosować jak chcę. Tu są guziki. Na szczęście te guziki są takie, że jestem w stanie mieć zapięte na stałe na ten jeden guzik i do zdejmowania, zakładania ich nie rozpinać, tak jak teraz. Tu mamy wstawki na, na łokcie wzmocnienia. Nie ma jak w anoraku tutaj sprężystych pleców. Wszystko jest uszyte z Dura Canvas, ale tak jako koszula sprawdza się to naprawdę fajnie. Można ewentualnie podnieść kołnierz, jeżeli byłoby nam trochę zimniej i, i tutaj się jakoś tak ratować, ale ogólnie w ten sposób. I w ten sposób teraz bardzo, jeżeli chodzę, to chodzę tak ubrany. I w momencie, gdy na przykład robi się właśnie wieczór, gdzieś tam robi się chłodniej, albo siedzę i zaczyna spadać temperatura, wtedy na to zakładam kolejne warstwy. I teraz warstwa numer pięć. Warstwa numer pięć jest to polar z Decathlona. Akurat Decathlon, bo kolor mi po prostu odpowiadał. Stosunkowo tani polar dwieście czterdzieści. I to jest warstwa dla mnie numer pięć. I to znowu jest w układzie, jak siedzę i nie ma ognia, bo jak jest ogień, to polar trafia pod tą koszulę. Z tego względu, że inaczej w polarze zrobią się dziury, koszula na ogień jest odporna. I to jest na ten moment moja piąta warstwa. W przyszłości chciałbym poszukać coś z wełny i zamienić ten polar na wełniane, na coś wełnianego. Na razie jest polar i to jest warstwa na plastiku, ale daje to dobrą temperaturę, a jak na razie niczego ciekawego z wełny nie znalazłem. No i teraz, jeżeli jeszcze bardziej będzie spadała temperatura, to mam jeszcze jeden polar, który mogę założyć na to i wtedy dopiero anoraka. Jeżeli aż tak temperatura nie spada, to na ten polar właśnie zakładam anoraka. I teraz mając na sobie anoraka, to jest mój no prawie taki kompletny strój, bo tak jak mówiłem, jeszcze ewentualnie wchodzi w grę jeden polar. Problem jest wtedy, że robi mi się trochę ciasno w tym dodatkowym polarze. Jeden polar jest ok, jak dochodzi kolejny, to, to jest tam ciaśniej. Ewentualnie te dwa cieńsze mogę zamienić na jeden grubszy, mogę w tej kwestii kombinować. No i dlatego mówiłem, że no ja poszukuję takiej kurtki stosunkowo małej objętościowo, bo ja nie chcę ją mieć cały czas na sobie, a zakładać sobie ją w momencie, gdy będę potrzebował. I też chodziło mi o to, żeby ta kurtka no, była w miarę dopasowana po prostu. Więc anorak w tej kwestii się sprawdza. Ja osobiście od swojego, od czasu jak był nowy, dorobiłem mu takie sznureczki, bo te, które tu były do, do tych zameczków, one były stosunkowo cienkie i małe i czasami mi się to chowało tu pod tą klapkę i musiałem poszukiwać, gdzie mam zamki. Teraz jak mam te swoje parakordy zrobione, one są trochę świecące, więc ogólnie widzę, gdzie, gdzie są. Są też dostosowane do, do moich innych rzeczy. Gdzieś ta czerwień z czarnym się prze, przenika przez moje ubrania.
Ten anorak jest teraz pokryty e, moją mieszanką woskową, czyli sto gram wosku, sto gram terpentyny, dwadzieścia gram wosku karnauba i pięćdziesiąt gram parafiny płynnej. E, I ja to robię, że mam to całość rozgrzane, oczywiście wymieszane, potem jak wystygnie, to to zastyga w taką bryłę. Tą bryłą po prostu smaruję całe ubranie i później jeżdżę potem żelazkiem, tak żeby to ładnie weszło w włókna. I robiłem tak już dwa razy i w tym momencie no, całość jest mega fajne, wodoodporne, nawet Wam pokażę to. I tak jak mam tutaj rękaw, o, to woda bez problemu właśnie. Nie chcę lać więcej, bo mi szkoda wody, bo to jest moja woda do picia teraz, ale y, bardzo ładnie krople spadają na, na, na tym, nic się nie, nie utrzymuje. Y, więc w takiej postaci y, kurtka jest wodoodporna. Koszulę mam zrobioną jedną warstwę y, na razie wosku. Zastanawiam się, czy dawać drugą, ale no, koszuli nie chcę traktować jako stricte kurtki takiej wodoodpornej, bo nie ma kaptura i jest koszulą. Więc tam mam tylko jedną warstwę, na zasadzie zastałby mnie deszczyk i w ten sposób się będę gdzieś tam szybko ratował, że po prostu ją mam. A zawsze i tak ze sobą noszę anoraka, więc wtedy go po prostu wyjmę i to ma być moja wodoodporna warstwa. No i na razie tak e, się przedstawia moje ubranie. Do tego tu mam teraz spodnie e, bawełniane, które też są dwa razy nasączone woskiem i też dzięki temu są wodoodporne. Zobaczę, jak przyjdzie zima i zaczną się zimniejsze, że tak powiem, niższe temperatury, to zobaczę, czy będę jeszcze coś kombinował na zasadzie, że wtedy może anoraka zastąpię kurtką zimową, ewentualnie no, zostanę przy tym, to wszystko będzie zależało od temperatury, ale system ubierania właśnie na cebulkę no, jest po części upierdliwy, bo tych warstw jest sporo i, i one wszystkie muszą mieć w sobie trochę luzu, żeby to działało, ale dzięki temu też no, nie mamy tego efektu, że gdzieś idziemy i się przegrzejemy, bo mamy tylko trzy warstwy i za bardzo nie ma co zdjąć, bo albo będzie za zimno, albo zrobi nam się zbyt gorąco. Więc jak jest tych więcej warstw, jest łatwiej po prostu to mieszać i, i bardzo się teraz to sprawdza też na taką pogodę, jak mamy teraz, czyli przełom października. Za dnia jest tam gdzieś koło piętnastu stopni, może troszkę mniej, na wieczorem spada do, do, do pięciu i tutaj zaczynamy odczuwać właśnie tą temperaturę. No i wtedy no, żonglowanie tymi warstwami bardzo się przydaje, więc no, tyle z przekroju kurtkowo-ubraniowego, do następnego razu. Mała, szybka dogrywka, bo w sumie stwierdziłem, że powiem Wam jeszcze o bafie. To jest dwieście czterdzieści, o ile pamiętam, albo dwieście osiemdziesiąt, nie, nie, nie ten. I mega fajna rzecz. To jest z wełny merino. Wcześniej miałem takie plastiki i jakoś się nie mogłem do nich przekonać, ale ten wełniany jest super. Można go... Sposobów noszenia jest milion.
Od e, szalika, e, który czasami stosuję, a ostatnio też zacząłem to stosować jako taką czapeczkę, kaptureczek. W zasadzie w ten sposób i daje mi też ciepło w uszy, więc naprawdę tak się sprawdza i jest to stosunkowo małe, coś co po prostu wsadzam w kieszeń, noszę w spodniach. Mega fajne, daje też duże poczucie ciepła, więc bardzo polecam.